Piękna jest nasza Warszawa. Witajcie na Placu Bankowym. A ten deszczowy poranek. Dzisiaj jest, który dzisiaj jest? 28 listopada. Za niecały miesiąc święta. A tutaj taka pogoda. Deszcz leje. No ale dobra, do roboty trzeba iść. Zaczynamy, jak mówiłem, na Placu Bankowym, w pomniku Stefana Starzyńskiego. Plan na dzisiaj jest taki, żeby odpocząć sobie od Wisły, odpocząć od parków. Tego było mnóstwo w ostatnim czasie. Tylko sobie pójdziemy po prostu wzdłuż trasy WZ. Czyli idziemy sobie, skręcimy sobie tutaj w prawo. Następnie plan jest taki, żeby wejść na chwilę na górę, na Stare Miasto, znaczy na rynek i na rynek. Na rynek nie będziemy wchodzić. Na Plac Zamkowy. Tam rozejrzymy się. Prawdopodobnie cykniemy sobie fotkę na tarasie nad trasą WZ. Zobaczymy widoczki. Chociaż pewnie z uwagi na pogodę te widoczki będą trochę ograniczone. No i następnie jeszcze nie wiem, czy przez Mariensztat, czy przez Bednarską zejdziemy na dół, gdzie będziemy kończyć. A ja moknę, ale już się zamykam, więc miłego oglądania. Tam szliśmy w którymś spacerze. Przechodziliśmy też tutaj za kamarkami, między tymi blokami.
Może.
Szliśmy też drugą stroną tej ulicy, ale tędy jeszcze nie szliśmy.
Więc można obejrzeć te same rzeczy z odrobinę innej perspektywy.
Dobrze, słuchajcie. Przez tunel trasy WZ nie będziemy przechodzić, bo po pierwsze chyba jest to zabronione, a po drugie bardzo mało malownicza to trasa. Zdecydowanie lepiej przejść górą, czyli wyjść sobie właśnie na Stare Miasto, przywitać się z Zygmuntem i iść dalej w swoją stronę. Jesteśmy na skwerku Bocheńskiego i ponownie jeden z charakterystycznych punktów Warszawy, też często pojawiający się na pocztówkach, czyli pomnik warszawskiej Nike, bohaterom Warszawy 39-45. A my idziemy dalej. O, może to będzie miniaturka na film? Chyba tak. Dobra, lecimy dalej. Za tymi biurowcami jest plac teatralny. Właściwie to chyba front tych budynków wychodzi na plac teatralny. Stąd taka, a nie inna architektura. Nowoczesne budynki w stylu przypominającym budynki z tamtej epoki. Dobra, plan jest taki, że tak jak w którymś z wcześniejszych spacerów przejdziemy sobie tędy po prostu. Tędy przejdziemy sobie. Przez ten skwerek i tamtędy przedostaniemy się do Starego Miasta.
Tak jak mówiłem, idąc w tą stronę, dostaniemy się na plac teatralny. Zaraz mi tu coś rozjedzie. Ja oczywiście nie po przejściu przechodzę. Tutaj alejka do pomnika Nike. A my idziemy w tą stronę. Zaraz się odwrócimy i pokażę Wam widok na Aleję Solidarności, czyli trasę WZ w kierunku Placu Bankowego. No, widok jak widok w zasadzie można powiedzieć, bez historii, ale i pomnik Nike, który już minęliśmy. I lecimy dalej. Nie wiedziałem, że tu szafki stoją. Fajna sprawa. Znaczy nie zwróciłem na nie uwagi wcześniej na pewno.
W tamtą stronę też szliśmy. A to jest w kierunku bodajże Sądu Najwyższego i pomnika Powstańców. I tutaj też szliśmy, czyli mamy w lewo, pójdziemy w kierunku Placu Zamkowego, a prosto poszlibyśmy w kierunku Krakowskiego Przedmieścia. Dobra. Jeszcze tylko zerknijmy sobie w tamtą stronę. Nie widać, ale w tamtą stronę mamy plac, no widać. Plac Teatralny z Teatrem Narodowym, Operą Narodową. Tam Krakowskie Przedmieście, a tutaj Plac Zamkowy z kolumną Zygmunta. A zwróciliście uwagę, że wszystkie szyldy w okolicy, przynajmniej te nowe, są monochromatyczne, w sensie nie są kolorowe. Zobaczcie, niby zielona żabka, szyld nie zielony, niby czerwony Rossmann, szyld nie jest czerwony. Tak więc ktoś na szczęście trzyma łapę, żeby nie zrobić z tego, jakby nie powiedzieć, sąsiedztwa Starego Miasta Zagłębia Neonowego. Tu jest śmiesznie. Na zewnętrznej fasadzie mamy znaki pozbawione kolorów. W zasadzie są to podświetlone złote szyldy bodajże. Natomiast tuż za szybą mamy normalne żółte logo. I jesteśmy na Placu Zamkowym, tuż przed kolumną. Czyli mamy Plac Zamkowy, kolumnę Zygmunta i okolice. Widzę, że już jarmark bożonarodzeniowy się rozstawia.
I to, co wam mówiłem. Teraz oczywiście nie widać, bo jest wyłączony, natomiast tutaj całe krakowskie Przedmieście i Nowy Świat są prześlicznie oświetlone. A zimą to jest jedno z najbardziej ulubionych miejsc spacerowych o tej porze roku w Warszawie. No może oprócz tego jeszcze park w Wilanowie. Tam jeszcze Plac Zamkowy. Słuchajcie, zrobimy tak. Popatrzymy sobie tutaj jeszcze z góry na Powiśle. No ja nie wiem, czy to jeszcze Powiśle jest, chyba tak. I prawy brzeg. Potem zrobię jeszcze rundkę, żeby złapać ładny widoczek. Może na miniaturę. No i słuchajcie, po drugiej stronie tunelu jesteśmy, czyli wylot trasy WZ w kierunku Pragi. Przejdźmy jeszcze trochę, bo chcę się odwrócić w kierunku Zamku Królewskiego, ale ledwo się obejmuje. Zamek Królewski, Plac Zamkowy, Kolumna Zygmunta, a tam w tamtą stronę idąc doszlibyśmy na rynek Starego Miasta. I tutaj, tak jak mówiłem, trasa WZ w kierunku Pragi. Tu, gdzie patrzę teraz, o tu Mariensztat i tam będziemy się kierować teraz za chwilę po tych schodach tutaj w dół. Tam w oddali, słabo widoczny przy dzisiejszej pogodzie, Stadion Narodowy. I ta linia drzew, powiedzmy na horyzoncie, czy tam mniej więcej równa z Stadionem Narodowym, to oczywiście jeszcze prawy brzeg Wisły. A tutaj na tej wieży mamy taras widokowy. Przepiękne widoki na okolice, tak więc polecam. I w ten sposób zrobiliśmy widok dookoła. Pozwólcie jeszcze raz tylko złapię ten widok kolumny Zygmunta i pałacu Zamku Królewskiego.
Pyk. Może będzie z tego miniaturka do filmu. No i pięknie. Mamy choinkę na Placu Zamkowym chwyconą. Możemy lecieć. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale przy wjeździe do tunelu, a w godzinach szczytu popołudniowych, ten korek sięga dużo, dużo dalej niż tylko lotu do tunelu. Wiecie, z czego ten korek się bierze? Patrzcie, tutaj nie ma korka. Powodem jest to przejście tutaj. Widzicie? Tutaj prawie non stop chodzą ludzie. Co więcej, jest przystanek, do który ludzie muszą dojść. Więc można powiedzieć, że no, tak jakby pozbawiony zatoczki przystanki tramwajowy i autobusowy. Tutaj non stop, słuchajcie, albo ludzie chodzą po przejściu, albo wsiadają, wysiadają do tramwaju. I oczywiście ja rozumiem sytuację, sam korzystam z komunikacji miejskiej, więc absolutnie rozumiem. Natomiast nie wiem, chyba nie ma dobrego rozwiązania na ten problem tutaj. Jak już za ten punkt przejedziesz, za to przejście, droga wolna. Jedziesz prawie sam po moście. O tym mówiłem, zobaczcie. Samochody się zatrzymują, zatrzymał się autobus i ludzie wysiadają. Już robi się mini korek. Przejdziemy sobie przez rynek mariensztacki. Domyślam się, że tam już są rozstawione ozdoby świąteczne. Zawsze ten rynek mariensztacki też jest ładnie oświetlony. Mariensztat.
Tak, ta alejka tak naprawdę ulica. I skwer Aliny Scholtz. Wielokrotnie szliśmy tędy. No jednak nie. Albo te ozdoby świąteczne są bidne, albo nie no, jest ta, nie wiem jak to nawet nazwać, altanka, pergolka, gazebo, nawet nie wiem co to znaczy, ale stoi tutaj coś takiego. Wydaje mi się, że w poprzednich latach było to trochę bardziej urozmaicone na tym ryneczku. Zaraz się obrócę, pokażę wam tutaj cały widok na cały rynek. Dobra. Rynek Mariensztacki. Cyk, stamtąd przyszliśmy. Tutaj widzimy bodajże Zamek Królewski, chyba tak. A tutaj jest co to jest? Pałac pod Blachą tak zwany? Chyba tak. No i idziemy ulicą Mariensztat, kontynuujemy ten nasz spacerek. Oglądaliście film Przygody na Mariensztacie? Ja nie. <laughs> Ale wiem, że jest.
Zobaczcie, jak pogoda. Dobra, słuchajcie. Zbliżamy się do końca naszego spaceru dzisiejszego, znaczy końca dzisiejszego spaceru. Jak zwykle dzięki, że byliście ze mną. Zawsze to raźniej, nie samemu. A jeśli wam się podobało, dotrwaliście do tego momentu, to zasłużyliście na to, żeby podziękować wam, więc dziękuję za wspólny spacer. Rozważcie może, czy nie chcielibyście poklikać trochę, na przykład, nie wiem, wstawić kciuk w górę, może coś skomentować, może podrzucić pomysł na spacer, a może coś pokazać w większych szczegółach, co wam rzuciło się w oczy w czasie któregoś spaceru. Piszcie śmiało, staram się odpisać. No i zachęcam też do subskrypcji. A tymczasem, słuchajcie, miłego dzionka wszystkim życzę. Robota czeka. Do zobaczenia następnym razem.